Ciekawostka dotycząca dzieci. Jeśli Polacy dalej będą się tak kiepsko rozmnażali, to do 2150 po prostu wyginiemy. To jest te drugie największe obecnie poza długiem zagrożenie. Nie Putin, nie wojna, tylko wymieranie. No ale czemu się dziwić, skoro mamy wysyp tego typu publikacji obrzydzających Polakom posiadanie dzieci. Oto teksty z Newsweeka tylko z ostatniej doby. Nienawidzę być matką, marzyli o tym, by zostać rodzicami, teraz żałują. Moja żona już mnie nie podnieca. Mężczyźni coraz odważniej poruszają ten wątek. Kacper ma 36 lat i regularnie zdradza żonę. Na Onecie to samo, a może nawet i gorzej. Bezdzietni 60-latkowie. Niczego nie żałujemy, przynajmniej stać nas na godne życie. Albo intensywne rodzicielstwo tworzy polskie matki zombie. Eksperci o karze za macierzyństwo. Albo moja córka jest niewdzięczna. Dlaczego dorosłe dzieci zrywają kontakt z rodzicami? No nic, tylko po takiej lekturze to po prostu zacząć robić dzieci. Mamy do czynienia ze zmasowaną kampanią zohydzania posiadania dzieci nad Wisłą. Problematyczni Polacy mają się przestać rozmnażać i wyginąć. Wtedy będzie ich można zastąpić innymi nacjami. Pocieszające natomiast, drodzy Państwo, w tym wszystkim są ostatnie ustalenia badaczy publikowane przez Financial Timesa. Wskaźnik urodzeń spada znacznie szybciej wśród lewicy niż konserwatystów. Nic dziwnego, bo kiedy my zakładamy rodziny, oni czekają w kolejkach do klinik aborcyjnych. Martwią się o emisję CO2, które dzieci przecież wydychają i produkują. Nie chcą obciążać tym brzemieniem i tak już ledwo dychającego klimatu. Jeśli zatem na lewicy rodzi się mniej dzieci, demograficzna równowaga w polityce przechyla się jeszcze bardziej w stronę prawicy, której po prostu z roku na rok przybywa. Wniosek z tego jest prosty. Czas gra na naszą korzyść. Z każdym rokiem rola lewicy w Europie i Stanach będzie malała, a w podręcznikach z perspektywy czasu wybryki obecnych klimatystów czy kultura woke będzie opisywana jako pewnego rodzaju anomalia, która przytrafiła nam się na początku XXI wieku.